Witam wszystkich. Dzisiaj szybka prezentacja klucza udarowego od Yato. Jest to urządzenie z serii osiemnaście woltów. E, Tutaj mam akurat akumulator trzy amperogodziny, wystarczający do takiego klucza. No model tutaj macie podany, trzysta niutonometrów. Myślę, że ma spokojnie te trzysta. E, Ale czy to jest ważne? Nie wiem, nie będę wam tu robił testów w stylu czy dokręcanie kluczem dynamometrycznym. Po prostu dla mnie liczy się efekt, tak? Mamy koło stare jak świat, nieodkręcane z piętnastu lat może. Tutaj już widzicie, trzy śruby jest odkręcone, po prostu testowałem to wcześniej. E, Jest to po prostu od przyczepki takiej starej. E, I co? Tutaj zapieczona śruba. Niech ostrość złapie. Zapieczona śruba, nieodkręcana, długo zalana jakimś lakierem, farbą, rdzą, wszystko już przejedzone. No to dużo nie będę gadał. Odkręcamy, zobaczymy, jak to pójdzie. No i dwie sekundy odkręcone. Wszystko jest ładnie. No i zakręcone następne dwie sekundy. No jak chcecie więcej testów urządzeń marki Yato, no to piszcie, mam coś tam jeszcze w garażu, także będziemy testować. Pozdrawiam.